Spotkanie na Alasce zakończyło się zerowym sukcesem. Ci, którzy myśleli, że będzie wstrzymanie wojny, wstrzymanie ataków albo czegokolwiek, zapomnieli o tym, że Putin nawet wychodząc z samolotu na Alasce nie zatrzymał nalotów ani ataków na Ukrainę. Jednym z większych sukcesów, o których mogłaby dzisiaj mówić prawica, jest to sukces taki, że Mentzen, Berkowicz i inni prawicowi politycy porównują Netanyahu do Putina, aczkolwiek bardzo broniąc Władimira Putina. Kolejnym sukcesem będzie to, że wyszedł szpieg rosyjski pan Schmidt, który obecnie przebywa na Białorusi i też pogratulował Putinowi. Jedno jest pewne i tutaj bez żadnego sarkazmu ani niczego. Donald Trump zachował się dosłownie jak gospodarz. I nie ma znaczenia, czy przychodzi do ciebie premier 40-milionowego kraju, czy latuje do ciebie zbrodniarz wojenny. Czekasz na niego, bo jesteś gospodarzem. No chyba że jesteś małostkowym kibolem, to wtedy każesz swojemu gościowi na siebie czekać. Po tym wszystkim, kiedy Putin oklaskiwał, jak mały Kaziu oklaskuje swojego gwiazdora, oklaskiwał Putina wychodzącego do niego, po tym jak wsiedli razem do samochodu, po tym obrzydliwym, prawicowo-naiwnym spektaklu kreatur, poszli i przez 3 godziny dyskutowali. Po czym wyszedł Putin, wyszedł Trump i powiedzieli, spotkanie było długie, owocne, ale sukcesu nie ma. Natomiast Putin, no cóż, Putin nie mógł sobie podarować, aby wspomnieć, że wojna ukraińsko-rosyjska jest wynikiem Amerykanów. Powiedział wyraźnie, gdyby Trump rządził kilka lat temu, wojny by nie było. Ergo rządził Biden, Amerykanie wywołali wojnę, więc dlaczego my, Europejczycy, mamy płacić za kolejną wojnę Amerykanów? Tego nie wiem. Jedno jest pewne. Trump powiedział, że brak informacji i brak decyzji, które zapadły na tym spotkaniu, przekaże teraz europejskim przywódcom, jak i panu Zełenskiemu. I w momencie, kiedy już obaj stali na schodach samolotu, mając odlecieć, w tym momencie jeszcze Trump zakrzyczał: Wladimir, Alaska? Nie Alaska, Alaska? No i skończyło się to mniej więcej tak.